Niezwykle wszechstronny i skuteczny peptyd miedziowy staje się coraz bardziej popularny w kosmetykach, a żeby w pełni korzystać z jego właściwości, warto wiedzieć, jak go stosować i czego unikać. Powinien być pierwszy, jaki aplikujemy po myciu twarzy, a następujące po nim kosmetyki nie powinny zawierać kwasu askorbinowego, bo to połączenie wpływa na oksydację, a więc wręcz powstawanie wolnych rodników, kwasów ogólnie dlatego, że peptydy nie lubią niskiego pH, cynku, który zmniejsza wchłanialność miedzi, stąd też w suplementach diety nie łączymy ich ze sobą. I podobnie jest ze składnikami chelatującymi, jak na przykład disodium EDTA, które wyłapują miedź i w ten sposób zapobiegają jej działaniu. Pełną listę tych składników znajdziesz w linku w przypiętym komentarzu. Nie znalazłam wiarygodnych danych, które wykluczałyby stosowanie retinoidów w tej samej rutynie pielęgnacyjnej, choć miedź może zwiększać ich penetrację, a co za tym idzie, wywoływać podrażnienie. Z tego też powodu zaleca się odczekanie nawet 30 minut przed aplikacją kolejnych wysokich stężeń składników aktywnych, jeżeli planujecie je ze sobą połączyć.